Witam Was wszystkich, wparowałem na autohandel. Za chwileczkę robi się szaro. Dziękuję za pozdrowienia, dziękuję za komentarze, dzięki za łapeczki. Zainteresowała mnie ta Laguna. Rocznik dziewięć osiem, dwa litry szesnaście V. O ile dobrze pamiętam, około stu czterdziestu koni, sto trzydzieści dziewięć bodajże. Późniejsze renówki dwa litry miały sto trzydzieści pięć koni. Lampy trzeba by sobie przepolerować. Są dwa komplety opon. Jak widać, oponki na alusach jeszcze mają kawał bieżnika. Rzadko się spotyka Lagunę tutaj z tym silnikiem. Auto ma kosztować sześćset pięćdziesiąt euro bez negocjacji. To jest cena ostateczna, jaką podał mi tutaj sprzedawca. Jak widać, ktoś tutaj sportowe kominy założył. Tutaj jest lekko dojechany zderzak. Zobaczmy, w jakim jest stanie ten samochód. Tutaj jest drugi komplet opon. U, tutaj widzę praktycznie nówki, oponki, zimówki. W tym samochodzie sześćset pięćdziesiąt euraków z rocznym przeglądem. Korozji tutaj nigdzie nie widzę. Zauważyłem, że tutaj zderzak jeszcze delikatnie jest ryśnięty oraz tylni błotnik. Ale generalnie, słuchajcie, prezentuje się Lagunka dosyć ładnie. Wsiądźmy sobie do środka, zobaczmy, jak wygląda wnętrze w tym samochodzie. Auta nigdzie nie są ogłoszone. Trafiłem tutaj przypadkiem, akurat zastałem sprzedawcę, miałem farta, no i podał mi ceny tych samochodów. Także posiadam kontakt telefoniczny. Powiedział, że specjalnie dla mnie zrobi tutaj promocję. Jeżeli powiecie, że jesteście od Nygusa, dostaniecie od niego bonusa. Inaczej te auta będą droższe. Wnętrze czyste i zadbane. Tutaj jest dziura po papierosie. Grzeje dosyć mocno, słuchajcie. Samochód jest w środku nagrzany, czyli dmuchawa tutaj też jest sprawna. Silniczek równo pracuje. Trzeba by sobie troszeczkę ją... Słychać, że jest sportowy wydech. Dobra, lecimy dalej, zobaczymy, co on jeszcze tutaj nazbierał. Tej Witary jeszcze nie ogłasza. Powiedział, że musi tutaj coś ogarnąć. Zobaczmy sobie, co jeszcze tutaj ma. osiemset euro chce za tego Peugeota. Jest tutaj w bagażniku nowa oś tylna do tego samochodu. Peugeotek jak to Peugeotek. Ocynkowany, raczej nie rdzewieje.
Środek wygląda jeszcze w miarę. Ślady widać tutaj zużycia na kierownicy. osiemset euro powiedział za tego Peugeota, rocznik dwa tysiące cztery. Nawet nie zapytałem, jaki to ma silnik, ale nie wygląda najgorzej ten Peugeotek. osiemset euraków. Tutaj ma Asterkę G T C za dwa tysiące czterysta euro. Prezentuje się całkiem, całkiem. dwa tysiące piąty rocznik. Ta akurat jest zamknięta, więc nie mogę zajrzeć do środka. Lampy widać, ktoś chyba tutaj przepolerował, bo raczej powinny być już wyblaknięte. To Audi mówił, że nie jest jego. Audi B cztery osiemdziesiąt. Pomimo swojego wieku, słuchajcie, nigdzie tutaj nie ma śladów korozji na tym samochodzie. Chociaż tutaj ranty drzwi, wydaje mi się, że powoli coś wyłazi. Środek w miarę jeszcze wygląda. Jestem ciekaw, jaka cena za tą Audi. Za tą Astrę chcę tysiąc dziewięćset euro. Rocznik samochodu dwa tysiące osiem. Dieselek, benzynka, co to jest? Obrotomierz widzę do czterech i pół tysiąca, czyli jest w dieselku. Pewnie jeden siedem, może zerkniemy tam na klapę, o ile coś zobaczę. No i tutaj ma jeszcze Fiestkę za tysiąc dwieście euraków. Jak widać, tutaj delikatnie jest obdrapana ta Fiestka. Zobaczmy sobie środek. Środek czysty i zadbany. Czy coś tutaj na tej klapie zauważę? Czy jest to diesel, czy benzynka? jeden siedem C D T I, czyli silnik Isuzu, ale widzę, że tutaj coś z błotnikiem było robione i tutaj, jak widać, jest lekko draśnięta, przygnieciona. <coughs> tysiąc dziewięćset euraków. Tak, Nygus, się spieszyłeś, żeby przed zmrokiem zdążyć, że aż się zapowietrzyłeś. No, takie sprzęty, kilka autek, szybkie nagranko, szybki nalot na autohandel, zanim się ściemni. Pozdrawiam Was wszystkich, widzimy się w kolejnych filmikach. Do następnego, cześć!